Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Gdzie jest Nemo, czyli kolejna współpraca Makeup Revolution, taka animowana współpraca. Jeżeli nie oglądaliście Shreka albo na przykład Atomówek, to zachęcam do obejrzenia. Linki Wam podrzucę tutaj pod filmem albo dodam na końcu filmu karty, także sobie zerknijcie na poprzednie filmiki, powiedzmy z tej serii, z tej kategorii, o, może tak. Dzisiaj Gdzie jest Nemo, a w związku z tym bardzo przyjemne, wesołe, takie kolorowe kosmetyki. Jeżeli kochacie morze i wszystko, co z morzem związane, to nie ma siły, żeby Wam się ta seria <laughs> nie spodobała. Zrobimy w ten sposób, ponieważ tak jak w wypadku Shreka, wypadło to całkiem racjonalnie, podzieliłam y, całą tą kolekcję na trzy takie krótsze filmiki, bo tych kosmetyków troszkę mi się tam uzbierało. Podobnie zrobimy dzisiejszą serią, tylko może nie będą też trzy filmy, ale myślę, że dwa takie krótsze mogą być. A na początek pokażę Wam, co tutaj mam, co udało mi się kupić i powiem, jakie kosmetyki w której części się znajdą, bo no, da się tutaj to tak fajnie podzielić. Może tak, zacznijmy od rzeczy pielęgnacyjnej. Mam tutaj takie duo Dory Lip Oil Set, proszę bardzo, czyli zestaw takich dwóch olejków do, do ust. Jednego użyję w jednym filmie, drugiego w drugim, wiadomo, jasna sprawa, ale to jest jedyna rzecz pielęgnacyjna. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, to mam również takie duo, bronzer i rozświetlacz. O, wygląda to tak. Zobaczcie, jakie to jest ładnie podane. No ślicznie to wygląda, tak morsko. No ja kocham wszystko, co jest związane z morzem, więc mnie to bardzo rusza. W ogóle uważam, że oni właśnie mają dar do robienia takich, <laughs> takich serii. Ja je lubię. To jest duo, wygląda tak trochę tak ciemnawo. Tu niby jest, zobaczcie, taka podziałka, no ale nic nam to nie mówi. W każdym razie estetycznie sama paletka wygląda tak jak o, opakowanie. Natomiast kosmetyki w środku, może od razu wiecie co, zdejmę tą oprawkę taką. O, duo wygląda tak. No ten bronzer taki lekko ciemnawy, jest taki ciepły, czekoladowy. To jest ładny kolor, ale wydaje mi się, że może być za ciemny. I to jest w ogóle ta jaśniejsza wersja, bo są dwie wersje kolorystyczne. Rozświetlacz chyba powinien być ok, no ale to wszystko zobaczymy. Jak widzicie, o, oczywiście nie ruszane, czekałam do filmu, proszę bardzo, czyli mamy duo do makijażu twarzy, takie już pudrowe. Jeśli chodzi o akcesoria, mam zestaw pędzelków i tak sobie myślę, jak na nie patrzę, że tak, technicznie to są pędzelki do makijażu oczu, nazwane są Nemo Eye Brush Set, no ale te trzy, no to jeszcze, jeszcze w porządku, ale ten już jest taki duży, że ja go chyba użyję po prostu do rozświetlacza, bo no nie ma siły, żeby go użyć na powieki, chyba że wiecie, na, po prostu do jasnych cieni na całą powiekę, no tak też można, ale jakoś mi tak pasuje, wiecie, do rozświetlacza, więc ten będzie dla mnie do makijażu twarzy, te trzy raczej do makijażu oczu. No i oprócz tego mam jeszcze dwie paletki, paletka z żółwikiem i z mewami.
Proszę bardzo, wygląda to tak. W ogóle jeśli chodzi o wygląd, to palety są skomponowane, skomponowane nie, ułożone, zrobione w ten <laughs> sam sposób, co paletka do makijażu twarzy, czyli opakowanie wygląda tak, jak wygląda paleta. Tutaj są przecudowne kolory, zdejmę folijkę, oczywiście przecudowne kolory. Są brązy, jakieś morskości, coś takiego rudawego. Tu jest chyba taki zimno-liliowy kolor, taki srebrno-liliowy, ale no wiecie, na razie sobie tak gdybam, po prostu przyjrzymy się temu wszystkiemu na swatchach i w makijażu. Także paletka z żółwikiem, jeszcze tak zerknę, czy one tu mają jakieś nazwy. Na opakowaniach też niczego dodatkowego nie widzę. Nie, chyba po prostu należy je tak rozróżniać. Paletka żółwikowa jest taka spokojniejsza, no bo właśnie o, brązy, coś takiego turkusowego, taka bardziej morska, tak bym powiedziała. Natomiast paleta z mewami jest bardzo kolorowa, tak jakoś niespotykanie kolorowa. <laughs> Niespotykanie kolorowa, taka jak rafa, o, jak rafa koralowa, zobaczcie, bo mamy coś takiego. Mnóstwo kolorów, no oczywiście jakieś niebieskości, czy też zielenie obowiązkowo być muszą, no ale te kolory też są takie kolory, wiecie, rybek z rafy morskiej albo w ogóle kolory rafy i wszystkiego, co tam żyje, więc bardzo taka radosna, żywa paletka. Obie mi się bardzo podobają. No i to generalnie to są te rzeczy, które ja sobie kupiłam, natomiast no kolekcja, jak to zazwyczaj bywa, jest mm, dużo bogatsza, bo jest jeszcze inny kolor różu, są jeszcze chyba jakieś inne pędzelki, gąbeczki do makijażu, no jakieś tam różności. Ja wybrałam to, no i teraz jak to podzielimy racjonalnie, żeby zrobić z tego dwa jakieś sensowne filmiki. Tak mniej więcej pół na pół. O olejkach powiedziałam, jeden będzie w jednej części, drugi w drugiej. Dzisiaj może zajmiemy się różem, bo tak zaczęłam się malować, jak widzicie makijaż mam niedokończony i w zasadzie jestem na tym etapie, że mam bazę, podkład, korektor. Korektor lekko przypudrowałam i tu się powstrzymałam, bo pomyślałam, że może właśnie dzisiaj ten róż, więc mogę dzisiaj na policzki nałożyć kremowy róż, więc róż. No na pewno będzie jedna z paletek, załóżmy, no nie wiem, żółwik, dzisiaj żółwik i, i może właśnie pędzelki, a pozostałe elementy będą w kolejnym filmiku. Także tak to podzielimy. No i cóż, ponieważ mamy omówione, obejrzane tak wstępnie, to zabieram się za malowanie. No i oczywiście, tak jak zawsze, będą swatche, wszystko zobaczycie dokładnie. Jeżeli Was zainteresowała ta kolekcja, no i generalnie lubicie takie klimaty, to zapraszam do oglądania. Ok, jestem na tym etapie, o którym Wam wspomniałam, czyli no nakładam róż. Róż, tak jak Wam powiedziałam, to jest Dory Blush. Są dwa róże, no przynajmniej na polskich stronach były dwa róże dostępne. Ja to kupiłam w ogóle na e-Zebrze. Oczywiście linki Wam podrzucę, ale z pewnością, słuchajcie, te wszystkie kolekcje Makeup Revolution, no w ogóle Makeup Revolution, to jest taka marka, że jest dostępna na wielu różnych stronach internetowych, więc ja podrzucę tam, gdzie kupiłam, a jeżeli ktoś znajdzie gdzieś taniej, ewentualnie traficie na jakąś promocję, to dajcie tutaj znać w komentarzach. Być może ktoś tam inny też zechce sobie taniej coś kupić. Ok, róż, dobrałam się <laughs> właśnie do niego.
Dory Liquid Blush wygląda to tak, no wygląda uroczo. Mamy tutaj, tutaj jest podana gramatura. Chciałam Wam powiedzieć, ile tego różu w tubeczce się znajduje, ale ponieważ jest biały druczek, a tubka, jak widzicie, jest taka ombre i tu jest jasna część, no więc akurat ten biały druk tutaj na jasnej części <laughs> jest niewidoczny, więc, więc nie umiem Wam dokładnie powiedzieć. No ale wygląda to tak. Myślę, że w ogóle takiego różu w kremie to nawet lepiej chyba, jak nie jest jakoś dużo, bo wtedy mamy jakąkolwiek szansę, że to zużyjemy. <laughs> Tak to jest trochę mniejsza ta szansa, bo wiadomo, że jak interesujecie się makijażem, no to nie ma siły, że macie do dyspozycji w domu jeden róż. Zawsze macie dwa, trzy, dziesięć, różnie. Więc żeby to zużyć, to naprawdę potrzeba czasu. Ok. Kolor, jeśli chodzi o Dory, wygląda tak. No bardzo duży słodziak. Taki mandarynkowo-brzoskwiniowo-flamingowy. Proszę bardzo, <laughs> taki to jest kolor. Ja może sobie najpierw nałożę to, co mam tutaj na policzki. Zobaczymy, czy będzie duża ilość, nieduża. No kolor jest słodki i radosny. Myślę, że to, co mam na dłoni, to spokojnie mi starczy. Chyba nawet za dużo tu nałożyłam. No, kolor widoczny. Ja zawsze zakładam, że jak przypudruję, to będzie go widać trochę mniej, no bo puder jednak coś tam zasłoni, więc wolę sobie takiego różu nałożyć więcej, co w tym momencie może śmiesznie wyglądać, bo wiecie, mam takiego klaunika, ale pudrem się przykryje, <laughs> będzie ok. Mm. Czy tak ładnie pachnie? Jeszcze trochę wydobędę. A jak to ładnie pachnie. Pachnie to jakoś tak słodko, jakby trochę waniliowo, a trochę jak wiecie co? Nieraz gumki do ścierania tak pachną, albo jakieś kredki świecowe dla dzieci, tak wiecie, takim słodkim jakimś zapachem czuć i to jest mniej więcej coś takiego. Bardzo przyjemne. Ja sobie jeszcze dokładam, szczególnie tutaj na same szczyty kości policzkowych. Zobaczcie, kolor jest taki. No słodziak. I tu Wam jeszcze pokazuję na dłoni, bo trochę mi zostało. Muszę to nie, niestety wytrzeć, bo już więcej sobie nie nałożę, <laughs> bo to było za dużo. Kolor jest bardzo ładny, no właśnie taki brzoskwiniowo-pomarańczowy, coś takiego. Gdzie jest Nemo? Róż Dory. Oczywiście szybko to przypudruję. Tutaj mam puder, który doskonale znam. Już Wam pokazuję, Wy też go znacie, jeśli <laughs> oglądacie moje filmy, więc puder przetestowany po prostu w każdej możliwej wersji i to w ogóle jest moje drugie opakowanie, już chciałam zauważyć. Także puder, któremu bardzo, bardzo, bardzo wierzę. No i troszeczkę się ten róż zakrył. No na razie wygląda to tak. Kolejnym krokiem miały być te olejki Dory Lip Oil Set i tak jak tu już zajrzałam, to są jakby, to są takie dwa kolory. No popatrzcie, o, mamy coś takiego. Dwa olejki, kolory dwa. Ten jest taki blado-brzoskwiniowy, a tutaj mamy blady róż. Już sprawdzamy, czy one jakoś fajnie pachną. O, w sumie to jestem zaskoczona, bo raczej, raczej nie pachną, a podejrzewam, że wiecie, ten będzie pachniał jakoś waniliowo, tamten truskawkowo na przykład jakoś tak, ale nie, nie pachną.
Mm, ale bardzo przyjemny. Mm. Bardzo przyjemny i jest taki gęsty akurat. Nie wiem, czy to... Gęsty akurat, to znaczy, że nie jest za bardzo klejący, tak jak do Was tutaj mówię, to wiecie, usta mi się nie sklejają, ale też jest dosyć esencjonalny, także czuć to takie, wiecie, nawilżenie, odżywienie, czuć, że macie coś takiego odżywczego na ustach. O, w ten sposób Wam opiszę, więc olejek wydaje się być przyjemny. No i teraz jak to będzie wyglądało dalej? Część makijażu typu brwi, tam bronzer i tak dalej zrobię poza kamerą, a potem zabieramy się za paletę, no i pędzelki oczywiście. Pędzelki podobają mi się bardzo. Nie wiem jak z jakością, ale z reguły to jest tak, że jak oni wypuszczają jakąś taką serię limitowaną i są tam pędzle, to te pędzle są w porządku. One może, wiecie, no nie wyglądają profesjonalnie, ale to też nie o to w nich chodzi, bo to są pędzle, które mają cieszyć oczy, natomiast są też funkcjonalne, a wiem to stąd, no bo jakby z różnych serii, kolekcji pędzle od Makeup Revolution już mam, więc zakładam, że będą ok. Tak czy inaczej. Oficjalnie mamy tutaj zestaw do makijażu oczu, już go wyjmuję, ale tak jak Wam powiedziałam na wstępie, no ten jeden to taki coś nie bardzo do oczu, zaraz go obejrzymy. Wydaje mi się po prostu trochę za duży. Wygląda to w ogóle tak, zobaczcie. Wygląda to tak. Tu mamy pędzle. No i zacznę może od tego największego. Hmm. Czy on będzie dobry do makijażu oka? Chyba niekoniecznie. Zaraz Wam coś pokażę. Tutaj mam pędzel Inglot cztery S S. Tak spojrzałam, znam go na pamięć, ale spojrzałam. cztery S S i popatrzcie. Pędzel z Inglota. Żeby nie było. O, to jest pędzel do rozświetlacza. Idealny. I myślę, że właśnie ten też będzie mi służył do rozświetlacza. Tak, że użyję go po prostu w kolejnym filmiku, nakładając ten rozświetlacz z duo, więc ten pędzelek na razie odkładam, a zabieramy się za te trzy, które rzeczywiście mogą służyć do makijażu oka. Proszę bardzo, mamy trzy pędzelki. Jeśli chodzi o wygląd, to mają taką samą estetykę, są takie morsko-niebieskie, jak ja Wam to w ogóle pokazuję. O, tak ładnie, żeby było elegancko, proszę bardzo. Są takie morsko-niebieskie. Mamy oczywiście tutaj tytuł serii i filmu, czyli Gdzie jest Nemo. Wyglądają bardzo uroczo. Nie wiem, czy uda mi się Wam to pokazać, ale mamy tutaj meduzy, jakieś rybki i tak dalej. No, no różnego rodzaju morskie stworzonka. Wyglądają bardzo ładnie te pędzelki, jeśli chodzi, wiecie, o taką kolorystykę i w ogóle. Wyglądają też porządnie, to trzeba zauważyć, bo jakby w sumie to jest najważniejsze. Wyglądają porządnie, bo na co chcę zwrócić Waszą uwagę, że no nie ma tutaj, wiecie, jakichś sterczących włosów, jakichś niedoróbek. Generalnie, tak jak mówię, no te pędzelki nie wyglądają Tak, tak, ale to też nie mają być pędzle takie profesjonalne, nie tak należy na nie patrzeć. One są funkcjonalne, ale mają po prostu być takie radosne, mają cieszyć oko, no są takie na wesoło, o, z przymrużeniem oka, tak bym powiedziała. Natomiast wykonane są porządnie i one też długo służą. Normalnie po, pędzle, pędzle z Makeup Revolution, które mam, myję, nie traktuję ich jakoś przecież ulgowo, używam ich, myję i tak dalej, suszę, służą, nic się z nimi złego nie dzieje i myślę, że tu będzie podobnie. No i teraz jeśli chodzi o kształty. Pierwszy z nich to jest taka typowa miotełka okrągła, o, do blendowania, do nanoszenia czegoś na większy obszar, na przykład na załamanie. Drugi to jest pędzel płaski. Zobaczcie, to też jest taka miotełka, ale już jest spłaszczona. O. W ogóle są bardzo milutkie. To są oczywiście pędzle sztuczne, więc jeżeli jesteście alergikami, to z pewnością używać możecie. I ostatni, znaczy ostatni, no trzeci, tak, z tej do makijażu oczu, z tej trójki do makijażu oczu wygląda tak, jest również pędzlem płaskim, jak widać w przekroju, i jednocześnie jest pędzlem ściętym, skośnym. Ok, czyli mamy taką trójeczkę do makijażu oka. Jeśli chodzi o makijaż oka, to gwiazda programu, czyli paletka z żółwikiem. Naprawdę nie mogę znaleźć tutaj jakiejś dodatkowej nazwy, a byłam przekonana, że one mają jakieś swoje nazwy, te poszczególne palety, natomiast nie widzę. Nie wiem. Diabeł ogonem nakrył. Tak czy inaczej. Paletka z żółwikiem, proszę bardzo, wygląda tak. No i może słuchajcie, ja jej nie znam, wy jej nie znacie. Zobaczmy, jak ona się tutaj prezentuje. Najpierw zrobimy swatche, zobaczymy, jak to, jak to wygląda. Tak, tak mi będzie wygodnie, czyli tak, najpierw ten, potem tu jest coś ciemnego, ale trudno mierzyć, co to za kolor. Zaraz Wam pokażę. Tu jest chyba coś zgniło zielonego i jakiś błyszczący turkus. W dotyku są przy... O Jezu, jaka piękna zieleń. To. To jest taka złota, zgniła zieleń. Jaka śliczna. Brąz. Ten szaro-bury to jest ten kolor, słuchajcie, taki brudno-brązowy, brudno-brązowo-szary. O, jeszcze go tu dołożę, zobaczcie, coś takiego. Tu jest ta prze, przepiękna zieleń i turkus, którego również dołożę, bo jakoś słabo wypadł. Znaczy kolor na pewno widzicie, ale chcę, żeby to było takie wyraźniejsze, więc tutaj dokładam jeszcze troszeczkę. O, proszę, pierwsza czwórka. Jak patrzę w podgląd, to ten turkus dalej jakoś tak słabo wygląda. Na, na żywo jest lepiej, no i zakładam, że na powiekach będzie jeszcze bardziej widoczny. To znaczy tak, kolor widać, ale w podglądzie ten kolor jest taki, taki blady. To, to jest ładny turkus, taki perłowy. Hmm?
Druga czwórka, czyli brązowy chyba mat, tak? Mat. Tutaj jest również mat turkus, coś takiego miedziano-złotego i chyba liliowy kolor, ale nie mam, nie mam tu pewności. Kolejna czwóreczka. Brąziak, miętowy turkus, mat, miętowy turkus, matowy. Tutaj mamy tę miedź złotą i, i bardzo ładny kolor liliowy, który w całym tym zestawieniu jest taki dosyć <laughs> zaskakujący, ale wygląda ładnie. Nawet go jeszcze trochę dołożę. On jest widoczny, tylko chcę Wam tak mocniej, taki skoncentrowany ten kolor pokazać. O, proszę bardzo. Żółwikowa paletka. W tej serii były też duże palety, gdzie jest Nemo. Była taka paleta na przykład w kształcie okularów dla nurka i tak dalej. No były tam różności, także ja sobie wybrałam po prostu te małe, ale tak jak wspomniałam, kolekcja jest bogatsza i duże palety też można kupić. No i czas się zabrać za makijaż oczu. Wszystkie mi się podobają w sumie, ale najbardziej, jak się domyślacie, o, ta zieleń. No trzeba jej użyć dzisiaj w makijażu, trzeba. Hmm, to może od niej zacznę? Zacznę od niej, nałożę ją, nałożę ją palcem na taki dosyć duży obszar powieki. O, jaka jest śliczna. Uwielbiam zielenie. Czy ja to już mówiłam, <laughs> że uwielbiam zielenie? Naprawdę. Zielenie i niebieskości. Po prostu widzę paletkę, słuchajcie, gdzie są zielenie i niebieskości, już mam takie, o, <laughs> nie wiem, nie wiem skąd to się bierze. I to nie o to chodzi, że wiecie, nie mam paletki, gdzie są zielenie albo niebieskości. Nie brakuje mi takich cieni, nie, nie. Po prostu jak widzę zielenie i niebieskości, to dla mnie każda jest inna i ja po prostu widzę różnicę w tych kolorach. Dlatego one mnie tak wołają. Po prostu uwielbiam te kolory. Nie to, żebym innych nie lubiła, ale te, te wołają mnie zawsze. Zobaczcie tę zieleń. No czy można się tym nie zachwycić? Zieleń. Jest śliczna. No i w ogóle taka, no chyba nawet za dużo nabrałam, bo taka jest widoczna. Ona tu musi grać dzisiaj główną rolę. Także muszę uważać, żeby jej tutaj niczym nie, wiecie, nie przyciemnić za bardzo, żeby była jak najbardziej widoczna, ale inne kolory też przecież trzeba nałożyć, no więc może tak. A właśnie, to jest delikatniejsze, czyli ten turkus taki mm, błyszczący, czyli o ten kolor. Nałożę go tu na wewnętrzny kącik, zobaczymy, jak się te dwa kolory ze sobą połączą i zobaczymy, czy ten biedny turkus tutaj będzie bardziej widoczny. Cienie są takie mięciutkie, przyjemne, a w dotyku, w dotyku. Natomiast nie, no widać, zobaczcie. Bardzo ładny miętowy kolor. No na tym swatchu tak jakoś blado wypadł. Widać go, ale tak meh. Natomiast na powiece jest widoczny i jest ładny.
Na zewnętrzny kącik koniecznie muszę nałożyć ten kolor, który nie wiem, jak Wy go zobaczycie. Jeżeli Wam się wydaje, że to jest mat, to to nie jest mat. To jest cień, w którym są ukryte takie bardzo delikatne, bardzo delikatne drobineczki. Wam tak z bliska pokażę. O. Będzie to widać? Tak troszkę. Nie wiem. W każdym razie ma w sobie drobinki. No i zobaczcie na powiece. No i też zdecydowanie lepiej, tak jak mówiłam. A tutaj? No tutaj taki rozmyty. Nawet już nie będę nabierać, wiecie, z paletki, tylko rozprowadzę sobie na powiekach to, rozprowadzę <laughs> sobie, rozblenduję na powiekach to, co mam, bo no właśnie nie chcę, żeby tę zieleń tutaj yy, przykrył. Mm. Tu się wydaje bardziej niewinny, taki wiecie, blado go widać, natomiast na powiece, proszę bardzo, nie nabieram już nic z palety, nakładam to, co mam na pędzelku. Może na dolną powiekę też, o, coś tu się już będzie działo. No na razie to wygląda bardzo chaotycznie, szczególnie o tu, <laughs> w tych miejscach, ale zaraz się tym zajmę. Okay. Na razie jest taki stan rzeczy, to wygląda oczywiście nierówno i tak dalej, ale mam w planach rozetrzeć granice tego brązografitu, najpierw tym brązem, a potem może dodam jeszcze troszeczkę tego y, rudego, czyli zaczynam od o, tego matu i potem dodam odrobinę tego. Zobaczę, czy to będzie potrzebne w ogóle. Najpierw ten ciemniejszy brąz. <laughs> Robię to na razie bardzo delikatnie. Ok. No i tym samym pędzelkiem dołożę tego, tak jak Wam pokazywałam, tak już o, tu najwyżej, niemalże pod samą brew. Generalnie te cienie się bardzo przyjemnie rozcierają, ale myślę, że to widzicie. Bardzo łatwo jest uzyskać gradient. Fajnie się łączą maty z błyszczącymi. Ten najciemniejszy w palecie, choć nie jest czernią, też ładnie przyciemnia zewnętrzny kącik. Można nim to zrobić spokojnie. Nie trzeba tutaj szukać jakiegoś brunatego brązu czy czerni, bo o, ten kolor się jak najbardziej sprawdza. Także na razie wszystko ok. Zastanawiam się jeszcze, wiecie, nad tym kolorem, no bo on jest tutaj taki wyjątkowy i nad tym matowym miętowym. Tutaj na dolną powiekę, na wewnętrzną część nałożę właśnie ten miętowy mat. Może tak, no trochę widać, że mam coś turkusowego tutaj na dolnej powiece, ale przy tych błyszczących cieniach na górnej powiece to on lekko zbladł. Dokładam jeszcze tego turkusu. Nie, no jest widoczny, jest widoczny, ale wiadomo, że no to jest cień matowy nałożony, wiecie, na drobny obszar, więc, więc te błyszczące na górnej powiece są takie bardziej widoczne, ale to jakby naturalne, więc tutaj Generalnie cień jest widoczny, o tak powiem, no na pewno wygląda na bazie lepiej niż na swatchu. Chociaż no tu może też tragedii nie było, ale, ale mimo wszystko jest bardziej blady. Na tę nieumalowaną część dolnej powieki nałożę właśnie ten kolor, który mnie tu bardzo nurtuje. On mi tu <laughs> zupełnie, wiecie, kolorystycznie nie pasuje. Gdybym ja komponowała tę paletę, to dałabym tutaj coś innego. No a tymczasem mamy taką, taką bladą lawendę, bladoliliowy kolor. O. Ogólnie ten kolor jest śliczny. Myślę, że przy kolejnym makijażu wykorzystam go na całą powiekę, w sensie na całą powiekę, na większy obszar, na górną powiekę, tak żeby był bardziej widoczny, tak mniej więcej jak teraz tę zieleń, bo kolor jest bardzo ładny. I w sumie jak nałożyłam go teraz, wiecie, na, na powiekę, to tak bardziej rozumiem jego obecność tutaj. Chociaż jest zupełnie z innej, wiecie, paczki, to, to mimo wszystko kolorystycznie jest spójny z całą resztą, jakoś tak to zagrało. Uważam, że paletka bardzo przyjemna. Nie wiem, czy, nie umiem Wam powiedzieć, czy łatwa w obsłudze, czy nie. Jeśli chodzi o takie techniczne względy, no to, to tutaj super, tak jak było widać, wszystko się fajnie blenduje i tak dalej, nie ma tu problemu. Natomiast tu problemem mogą być te kolory, bo przecież nie każdy z nas lubi sobie nakładać zieleń czy też turkus na powieki, to jest jasna sprawa. Gdyby tak zakryć na przykład to i o, i ten turkus, to byłoby chyba zdecydowanie łatwiej, prawda? No ale jednakowoż mamy tutaj dwa takie dość odważne kolory. Zieleń w sumie też dosyć widoczną. Ona w opakowaniu wygląda tak bardziej złoto-brązowo. Ja też tak myślałam, że to jest jakiś złoty brąz. Tymczasem to jest przepiękna, przepiękna taka zgniła zieleń. Coś cudownego. Ok, kończę makijaż. Pokazuję Wam całokształt. Właśnie się zorientowałam, co ja zrobiłam. <laughs> Okej, także wiecie. Sytuacja wygląda tak. Mamy <laughs> do przetestowania w kolejnym filmie też te pędzelki. Jakoś tak mi ręka poleciała i wiecie, wzięłam sobie pędzelki, które tutaj mam naszykowane w kubku, a te nowe cały czas leżą prze-, przede mną, także... No ale dobrze, nic straconego. Po prostu wykorzystamy je w kolejnym filmie, nic się nie stanie, nie zaginą. Dobrze, <laughs> kończę ten makijaż. O, pokazuję Wam się na takim zbliżeniu, dokończyłam makijaż i muszę Wam powiedzieć, że y, nie wiem, jakie są Wasze odczucia, ale moim zdaniem seria bardzo przyjemna. Technicznie generalnie nie mam się do czego przyczepić. Ja tę markę dobrze znam, znam tę markę i wszystkie jej siostry pomniejsze, więc wiem, że te cienie w takiej postaci i w takiej kolorystyce się utrzymają na powiekach. Tutaj jakby nie mam wątpliwości. Bardzo, bardzo, bardzo podobają mi się kolory. No przyznam, że nawet jestem trochę zaskoczona, bo wiecie, jak tak otworzyłam paletę, otworzyłam ją przy Was i tak się razem z Wami tutaj przyglądałam, to było też moje pierwsze wrażenie, to miałam inne odczucia i wydawały mi się te kolory takie bardziej, ach, no dobra, coś tam turkusowego, coś brązowego, coś takiego, nie wiadomo co. Generalnie fajna paleta, no ale zobaczymy. Natomiast jak zrobiłam nimi makijaż, to jakby te cienie dopiero pokazały swoje prawdziwe kolory i to jest zaskoczenie pozytywne, bo zieleń okazała się śliczna, zieleń, co do której myślałam, że nie jest zielenią.
Ten kolor też jest piękny, choć on w palecie jakoś tak niknie i wygląda trochę dziwnie, bo nie pasuje, <laughs> po prostu nie pasuje mi tu, ale wygląda ślicznie. To jest bardzo ładna, zimna, taka y, liliowa lawenda. Liliowa lawenda prześliczna, tak jak mówię, użyję jej na pewno na całą powiekę, gdzieś tam ją nałożę. Bardzo fajnie zachował się ten kolor, który jest takim szarym buraskiem, zupełnie niepozornym. No niby widać, że to najciemniejszy cień w palecie, ale no też on tu szału jakiegoś nie robi. Natomiast nałożony na powiekę pokazał, że, że ma moc i że, no zobaczcie, nałożyłam go tak naprawdę, raz nabrałam pędzlem przy Was i już więcej nie grzebałam w cieniu, tylko po prostu tym, co miałam na pędzelku, poradziłam sobie z przyciemnieniem w zewnętrznych kącikach na obu powiekach. Także no generalnie bardzo pozytywnie. Świetna paletka, bardzo fajnie sprawdził się olejek, bardzo ładnie nawilża, może nie tylko, raczej nie. Bardzo przyjemnie odżywia usta. Usta są takie pełniejsze, ale źle mnie nie zrozumcie, nie chodzi mi o to, że on jakoś tam, wiecie, powiększa usta, że czuć jakiś mrow. Nie, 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 nic takiego. On nie ma takich właściwości. To jest zwykły olejek, taki odżywczy, ale właśnie po nałożeniu nie macie takiego poczucia, że gdzieś tam macie jakieś spękane, wiecie, roweczki, że coś Wam się tam ciągnie, tylko właśnie usta są takie najedzone. <laughs> Usta są najedzone, to jest, wiecie, metaforyczne stwierdzenie, ale wiecie, o co chodzi. W każdym razie olejek bardzo przyjemny. Niezwykle ładny róż, no kolor słodziak, aha, chciałam Wam pokazać, ale przecież już starłam, ale <laughs> kolor, tak jak mówię, jest jeszcze jeden oprócz tego, więc to już sobie musicie ocenić, czy któryś Wam się podoba, czy nie. Bardzo ładnie się rozprowadził, wygląda naturalnie na policzku, naturalnie, ale jednak ten kolor widać, no jest tak, ta buzia jest taka żywsza, o, więc też bardzo przyjemny. Co tam? No niestety nie udało mi się użyć tych pędzelków, bo o nich po prostu zapomniałam, ale nic straconego, użyję ich zwyczajnie w kolejnym filmiku. Ok, moje pierwsze wrażenie jest po-, bardziej pozytywne niż zakładałam, że mogłoby być. O, <laughs> więc jak na razie kolekcja na tak, ale przed nami jeszcze druga jej część, więc przyjrzymy się jeszcze pozostałym kosmetykom <laughs> i akcesoriom. I na ten kolejny filmik już Was dzisiaj zapraszam. Tymczasem mówię Wam papa, dziękuję za poświęcony czas i oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku, a dzisiaj na razie i do zobaczenia.